Cześć dziewczyny, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co to jest ciemieniucha, jak z nią walczyć, czy z nią walczyć, kiedy występuje i zapraszam Was do oglądania. Zacznę od tego, że ten temat wcale nie musi Ciebie dotyczyć i Twojego dziecka przede wszystkim, ponieważ ja, będąc mamą dwójki dzieci, spotkałam się z tym w praktyce dopiero przy drugim dziecku. Przy pierwszym dziecku nawet w ogóle nie wiedziałam, co to jest, znaczy wiedziałam oczywiście z książek, natomiast jest to temat bardzo indywidualny. Zacznijmy od tego, co to jest. Przepraszam Was za odgłosy, no ale oczywiście nagrywamy razem, jak zwykle, także tutaj na tym kanale chyba te odgłosy są dozwolone. Ciemieniucha to jest nadmierne wydzielanie się gruczołów łojowych u naszego dziecka. Po porodzie jeszcze w organizmie malca krążą nasze hormony, które działają zbyt intensywnie i łój, który się wydziela razem z naskórkiem, powoduje zastygnięcie i powoduje takie kropki. To są takie, taka skorupka, może to być skorupka, bo oczywiście intensywność ciemieniuchy jest indywidualna. Mogą to być takie kropeczki zastygnięte, żółte, lub może być mogą takie plamki, lub może to być czapeczka, wręcz taka skorupka. To wszystko zależy To wszystko zależy tylko i wyłącznie od Waszego dziecka. I teraz jak z tym walczyć i czy w ogóle z tym walczyć. Pierwsza sprawa jest taka, że występuje to mniej więcej tak do trzeciego miesiąca i niektóre osoby zwalczają to za pierwszym razem od razu, niektóre osoby niestety muszą to powtarzać, te, te jakby opcje, zabiegi, które Wam zaraz powiem, oczywiście domowe zabiegi. Także to wszystko jest bardzo indywidualne. Natomiast rozpoznanie jest bardzo proste. Myślę, że jak znacie swoje dziecko na tyle, nawet jeżeli jesteście młodymi mamami, na pewno świeżymi, to na pewno to rozpoznacie. Jak z tym walczyć? Pierwsza sprawa, oczywiście musimy określić intensywność tej ciemieniuchy. Jeżeli jest ona bardzo intensywna, wręcz, znaczy nie spotkałam się jeszcze chyba z całą głową, znaczy przynajmniej nie spotkałam się, no w sensie nie, nie słyszałam o tym, żeby ktoś miał całą głowę, natomiast jak są takie czapeczki, jak ktoś ma tak, tak naprawdę dużą tą ciemieniuchę, to yy, proponuje się w zależności od jej intensywności nałożenie yy, jakiegoś olejku. Może to być jakiś olejek różnych firm, które są na rynku, może to być yy, olejek domowy, może to być oczywiście oliwa z oliwek, olej kokosowy i tak dalej. piętnaście minut przed kąpielą, yy, dwie godziny przed kąpielą lub nawet całą noc, to wszystko zależy od tej intensywności. Jeżeli ta ciemieniucha jest duża, nakładamy, yy, proponuje się, żeby nałożyć olejek na całą tą okolicę, przykryć watą, Niektóre osoby tak uważają, żeby przykryć watą. Natomiast można założyć czapeczkę. Ważne, żeby ta czapeczka była w stu procentach bawełniana, e, dlatego że nie możemy pozwolić sobie na to, żeby skóra naszego dziecka się pociła przez noc i kładziemy dziecko do łóżeczka i dziecko śpi, te plamy, ta skorupka mięknie i przy kąpieli możemy wyczesać te włosy lub je jakoś usunąć, włosy, te plamki lub je jakoś usunąć. Jeżeli ta ciemieniucha jest mała, czyli są to plamki gdzieniegdzie, to wtedy wystarczy piętnaście minut przed kąpielą nałożyć oliwkę i później to jakoś zgrabnie wyczesać po kąpieli lub nawet podczas kąpieli można to usunąć, jeżeli nam się to uda. Oczywiście staramy się to robić bezboleśnie, generalnie to dziecka nie boli, natomiast to, no, to jest też indywidualne, jak, jaki kto ma próg bólu i, i jak kto to robi, żeby to robić oczywiście delikatnie. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, no to oczywiście szampony, preparaty, które są dostępne na rynku. Jest ich mnóstwo i w każdej drogerii takiej na pewno jeden przynajmniej produkt taki zdobędziecie. Jest to produkt szampon na ciemieniuchę, żel na ciemieniuchę, jakiś coś na ciemieniuchę, natomiast tak naprawdę wystarczy jakaś oliwka, coś tłustego. Trzeci sposób jest <laughs> taki, który sprzedała mi moja koleżanka. Jest to, oczywiście ja padłam, bo pytam się jej, co ty zrobiłaś, a ona mówi, no czekałam, aż urosną włosy i już. E, oczywiście bardzo się z tego śmiałam i padłam, zabiła mnie tym, natomiast nie jest to dobry sposób i nie rekomenduję Wam tego sposobu osobiście, dlatego że e, jeżeli tego nie usuniemy, to to samo nie zniknie. Te gruczoły łojowe, które zostały zatkane, nie odetkają się same, więc jest to ważne, żeby je odetkać, żeby dać im ujście, a oprócz tego, jeżeli tego nie usuniemy, to może powodować w przyszłości jakieś problemy ze skórą głowy. Uważam, że problemy ze skórą głowy to jest naprawdę poważna sprawa i, i powinniśmy pamiętać, żeby to usuwać. Oczywiście proces usuwania tego jest różny i tutaj znowu indywidualny. Może to być usuwanie bardzo szybkie, bo może to za, za pierwszym razem już zniknąć. Może to się powtórzyć, można z tym długo walczyć, bo też e, e, znam przypadki, gdzie bardzo długo się z tym walczy, e, na przykład parę tygodni, natomiast eventually, in the end of the day, to się w końcu y, zwalcza i to znika, także y, bądźmy dobrej myśli. Jeżeli martwisz się ciemieniuchą swojego dziecka i nie możesz tego zwalczyć, pamiętaj, że wystarczy, y, że będziesz y, po prostu taka systematyczna i w miarę możliwości spróbujesz odetkać, zdrapać, usunąć delikatnie te, te skorupki i pamiętajmy, żeby robić to delikatnie, bo to jest też ważne. No i żeby tego nie zdrapywać na sucho, ani nic takiego, bo to może dziecka boleć, tym bardziej, że są dzieci, które No, mają niski próg bólu, tak jak Wam powiedziałam. Okej, kochani, to tyle, jeżeli chodzi o ten temat. Y, oczywiście jak zwykle staram się Wam dać y, takie otwarte pole y, do komentowania. Jeżeli miałyście takie sytuacje, dajcie znać, co Wy robiłyście. Y, stwórzmy sobie tutaj takie pole do dyskusji. Y, tymczasem pozdrawiam Was serdecznie i do miłego zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa, hej!